Siemandero, z tej strony Mendi, a dzisiaj ze mną jest Boski Doski.
Doski!
<laughs> Boski Doski.
Siemka, siemka.
Dzisiaj razem z Doskim, w ogóle jak nie znacie Doskiego, no to musicie wbić na jego kanał i także musicie wbić na kanał y, S K K F-a, co nie?
<chuckles> O tak, bo zaczęliśmy ostatnio nagrywać Robloxa i ja się tak zajawiłem i Eskacz chyba też, tylko że kurczę, nie mogło go dzisiaj być.
Tak. Bo Doski i S K K F nagrywają razem i możecie sobie tam do nich wbić, y, linki będą do nich, a teraz tak, widzowie. Jesteśmy, zastanawiacie się, czemu mam cztery pety. A bo sobie dropiłem ciasteczka. Jak widzicie, mam siedem milionów i nie wiem, czy ten sposób jest dobry, ale zaraz wam pokażę, jaki sposób mam na ciasteczka. Ale zanim to, to teraz tak, robimy sobie najpierw challenge z widzami. Kto pierwszy dobiegnie do końca tej mapy, my, czy ty, ja, czy ty, czy widzowie dostają łapkę w górę i napiszą w komentarzu, czy grali już na update'cie, dobra?
Jaki?
trzy, dwa, jeden, start.
Dobra. Go.
A, bo ty nie masz speeda pewnie na maksa.
Dobra, mam nadzieję, że nie będzie... Mam nadzieję, że nie będziesz oszukiwał i deski nie wyjmiesz, bo ja nie mam.
Nie, ale jestem pierwszy.
Ej, jak ty to? Ej, ale...
Jestem pierwszy.
Ej, ty może jakiegoś większego speeda?
Jestem pierwszy. Może, nie wiem, jestem pierwszy. Dobra, czekaj. O, jestem!
Eee, no, ale mały włos.
A, wygrałem. Wygrałem, wygrałem, ale no może widzowie wygrali, bo jak szybciej napisali ten. W ogóle to zobaczcie.
Nie, wyda-, wydaje mi się, że zdążyli. Trochę biegliśmy, wiesz?
Pierwszą krainę mamy w ogóle śnieżną teraz całą.
No, ej, mega ładnie to wygląda, nie sądzisz?
No i w ogóle to jest cały event świąteczny i dzisiaj będziemy zdobywali Festiwal Huge Koto.
To mi się tak podoba.
Chyba tak on się nazywa, co nie?
Wow, mój ulubiony!
No, dobra.
No, jakoś tak.
No jakoś tak, dobra.
<chuckles>
Ja sobie tu prezenty już kurczę wziąłem, ale patrzyłem na to, tutaj, patrz, w indeksie, cały...
Ej, bo jest, czaisz, że jest jakiś tajemny kod, y, na trzy razy więcej, y, chyba coinsów? Zapomniałem o tym totalnie.
A znasz go?
Tak, czekaj, już ci, już ci mówię. Tylko nie wiem, gdzie się...
Tajemniczy kod, widzicie widzowie?
I zapomniałem o nim, zapomniałem. Y, gdzie ci napisać?
Yy, to, to tak, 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 na Discordzie wyślij może mi.
Na czacie wyślę. No, o, aha, dobra.
No, bo my rozmawiamy przez...
Napisałem tutaj w Robloxie. W Robloxie napisałem, ale wyślę ci na Discordzie.
O. Dobra, happy, czyli w... O, dobra, i teraz tylko tak, to się robiło...
Tylko ja właśnie nie wiem, gdzie to wpisać.
Wchodzisz w pety, tam masz gwiazdkę, na samym dole Redeem Game Code i teraz tak, Happy
Aha.
Holidays.
Redem.
Mamy!
Masz?
I nie wiem, co dostałem.
<chuckles>
<laughs> Nie, nie wiem, co dostałem, ale...
Nie, dostajesz chyba trzy razy. W lewym dolnym rogu nie masz? Nie wyskoczyło ci nic? Hmm?
Znaczy wyskoczyło, że działa, dobra. Ważne, że działa. I to, widzowie, patrzcie też na to.
<laughs> Masz już tytuł.
Huge Festive Cat.
To jest na samym dole?
No.
Czy gdzie? <gasps> O, jest faktycznie! Jest, jest, jest.
A patrz na czat.
Yy, patrzę.
Widziałeś? Na tym, na czat na Robloxie.
No, że co? Napisałeś uśmieszek.
No, ma... A, a przed nikiem co mam?
Mendi?
<laughs> Tylko?
Nawet kwadratowy? <gasps> Wow!
A nie, a ty tego nie widzisz.
A, partnera!
No nie. A, no partner, dobra.
Masz partnera?
<laughs> Tak.
Ale to jak...
Ej, ale nie pokazuje, ile jest tych Huge Festive Catów.
Ale,
O co tu chodzi?
ale ty masz partnera w Pet Simulator X?
Tak, Preston mi dał. Bo ze mną gadał.
What?
Co jest?
No.
W ogóle ty masz dwa tryliony w petach? O kurde.
Tak, znaczy miałem dwa coś, ale no dałem ci trochę petów.
No tak, tak, bo jak nie wiecie, to właśnie Mendi jest taki super, że mi dał te cztery pety, co tutaj latają za mną i jeszcze trochę więcej.
<laughs> Ale nikt nie ma tego peta.
Także dzięki, dzięki.
Dobra, chodź się. Tepaj się na Alien Forest i pokażę widzowie wam, jak ja zdobywam ciasteczka.
O, dobra, a gdzie jest Alien Forest?
Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Na samym dole, prawie że.
Alien, Alien Lab? O nie, Alien Forest. Już tepam się, dobra.
Tak, i jak ja zdobywam ten, z co jakiś czas, znaczy jak najlepiej zdobywać ogólnie ciasteczka. Najlepiej ciasteczka zdobywać właśnie metodą lootbagową, ale bardziej tu prezentową. Co jakiś czas z rozwalania tego lecą prezenty.
O.
No musieliście znaleźć jakąś metodę. O, i lecą nowe prezenty, są to białe prezenty. Miałeś jakiś biały prezent i leci z takiego pięćdziesiąt tysięcy, ale lecą także prezenty.
Mhm, mhm.
Z prezentów leci yy, różnie. Czym lepsze pety,
Y, mi chyba wypadło pół miliona, także mega dużo.
czym lepsze pety się ma, tym lepszy prezent y, może lecieć. Y, jak ja teraz ro- rozwalam tymi czterema petami, wyleci mi prezent, to też leci pół miliona. Gdy rozwalałem...
Ej, ja, mi zielony wypadł, takiego jeszcze chyba nie miałem. Ty widzisz mój prezent, czy nie?
Nie, nie, nie widać.
O.
O, kolejny biały.
Dos-, ja dostałem sześćset tysięcy.
No właśnie. A jak macie lepsze pety, to mi nawet ponad milion leciało z jednego prezentu.
Uuu. To mega, mega dużo.
Więc no, czym lepsze pety macie nałożone i rozwalicie, tym lepszy prezent wam wyleci z ciastka. <gasps> Patrzcie, no idealnie, zobaczcie. Widzowie, to jest ten prezent i bierzemy go.
O, ja nie zobaczę.
Ile wyleci? I sześćset tysięcy.
No, to dużo. Tyle co mi. Jaki miałeś kolorek?
No. Zielony, zielony.
No, zielone są fajne.
Tak, tak, zielony. No i tak się chyba moim zdaniem najlepiej zbiera ten. I gdy macie takie cztery pety, najczęściej wam lecą lootbagi. Częściej dużo.
No ja, ja ci powiem, zbieramy to, w sumie zbieraliśmy przez ile? Przez pięć minutek? Jakoś tak?
No zbieraliśmy też Udowskiego na odcinku, to możecie to zobaczyć.
Przed nagraniem?
Ja zbierałem troszeczkę przed odcinkiem już Udowskiego.
No właśnie. Ja, ja zeb-, ja zebrałem cztery miliony w pięć minutek, także to jest chyba naprawdę mega dobry wynik.
No, więc rozwalimy sobie tutaj te i lecimy otwierać. O, dobra.
Uhu.
Oj, fioletowy. Ale fioletowy jest za nie świąteczny, tylko jest zwykły.
A,
Ale fioletowy też jest taki duży.
a ile dostałem? W sensie, ile masz łącznie już tych wszystkich coinów świątecznych?
osiem milionów.
Osiem? Ej, to ja cię gonię, mam pięć. A zacząłem dużo później od ciebie.
O nie, najgorzej.
Zoro cię rozwalę.
Dobra, mamy.
Uff.
Ale nie, no mimo wszystko te prezenty oddają i to strasznie oddają. Dobra, rozwalamy to i idziemy dropić Festive Huge, Huge Festive Cata.
Mhm.
A, a tam chyba nie ma procentów podanych, co nie?
No. No niestety tam jest tak mały procent, że raczej myślę, że z całej gry, którą to gra, to tysiąc osób tego zdobędzie go i tyle.
Aha.
<laughs> Jak ostatnio na Halloweenowy event.
<chuckles> I tak się okaże, że akurat my dostaniemy.
Dobra, idziemy. No i to by było najlepsze.
<chuckles>
<laughs>
Dobra, ale to trzeba iść tam na shop i tam do tej rakiety, tak?
Tak, nie i tak, tak. Albo na samym dół se kliknij. Dobra, bierzemy sobie teraz gwiazdeczkę i uruchamiamy Ultra Lucky i Super Lucky.
Aha, dobra, nie, dobra, to już idę.
No i teraz tak, będziemy otwierać wszystkie jajka, które możemy. Po jednym i później otworzymy najwięcej, ile można tych najlepszych. Dobra, otwieramy sobie pierwsze jajeczko za dwadzieścia tysięcy.
Ej, co jest? Santa Paus jakiś.
Nie wiem.
Co to jest?
Festive Dragon dostaliśmy. siedemdziesiąt pięć milionów. Okej. O.
A po kolei otwierasz?
No, dobra.
A który otworzyłeś za dwadzieścia tysięcy?
Yy, tak. I co ci wyleci? Czy otwierasz, czy nie otwierasz?
Ja otwieram, otwieram też, no, no, no. Ale ładne jajko z czapeczką.
No, dawaj. No, dawaj, otwieraj.
Festive Cat. Y, a
Festive Cat, a mi Dragon. A, to mi ten za dwa procent wyleciał.
Ej, dobra, a ile, ile milionów?
On miał chyba pięć?
Mój czterdzieści pięć.
Nie, to mój miał więcej.
No, twój miał chyba sto pięćdziesiąt. Mi ten naj, yy, najpospolitszy wypadł. A tobie wypadł ten, co nawet procenta na niego nie ma?
Nie, ten drugi, wyżej. Ten, co za dwa procent jest. <laughs> Dobra, chodź.
A, a, okej.
Chodź tu, tutaj, ciasteczka teraz bierzemy. Bye.
Dobra. Też otwieram.
Jednego tylko, ile? Cookie Mouse, myszka. Ty trzy procent tylko na niego jest.
O kurde, ja nawet nie zauważyłem, co mi wypadło. Ej!
sześćset trzydzieści cztery miliony ma.
Naprawdę? Mi trzysta pięćdziesiąt osiem, ale to i tak mega dużo. To, to jest mój najlepszy pet, nie licząc tych, które mi dałeś.
O.
Mega.
Dobra. Yy, więc myszkę dajemy i teraz choineczkę. Jakie fajne tu są pety. Dobra, otwieram.
O, dobra, dobra, ja też otwieram.
I... Yy, fawn jakiś. Najsłabszy.
Mi też, mi też faun wypadł, no.
czterysta osiemdziesiąt trzy. Dobra. To nie, nie otwieram.
Ja czterysta dziewięćdziesiąt pięć.
Dobra. No i co? Zostaje tutaj. I ty to widzisz.
Uuu.
Poczekaj, a to są te same pety co tu chyba, tak? Tylko nie ma tych dwóch najsłabszych.
Yy, chyba tak.
I jest Huge Festive Cat. Czyli no naj...
Dobra. Otwieraj pierwszy, później ja drugi, chyba że ja pierwszy, a ty drugi chcesz.
Dobra. Ja pierwszy.
Dobra.
Dobra, widzowie, trzymajcie kciuki. Co tu leci? <gasps> Czekaj, czekaj. Przyleciał ten drugi. Ten drugi wyleciał.
A, a, a to on jest, on jest też chyba dobry, bo nie ma w ogóle procent na niego.
Jo! No, dobra, o to jest legenda.
Dobra, teraz ja. Ter-, teraz ja.
No, dawaj. A uruchomiłeś te boosty ultra i super.
Yes. O kurde, ja nawet nie wiem, że takie coś istnieje.
O nie!
Festive Elf, Festive Elf.
Elf, dobra.
A to podstawowy, o nie.
I... Ile ma?
Jeden bilion. To i tak mega dużo.
O, a ja... Ja mam tego za dwa. Dobra, kolej, otwieram kolejne. I proszę, Huge Festive Cat!
O kurde.
Puh.
Ja sobie zachowam chyba jednak, już nie otwieram.
Kolejny Rudolf, kolejny Rudolf. Ajajaj, szkoda, szkoda.
Mhm. Będziesz musiał mnie nauczyć, gdzie te boosty się odpala w ogóle.
Ale zobacz, jak one wyglądają u mnie, widzisz?
No właśnie. Słodko.
No, <laughs> no dobra, lecimy.
Mega fajne.
Kolejnym, proszę, proszę, coś fajnego, coś fajnego. Mm. No nie, elf.
No, ten elfik tu będzie chyba nas prześladował.
Jeden bilion, no, dobra, dawaj.
A, a ile, ile ten y, reniferek ma u ciebie punktów?
<gasps> Co? Tego trzeciego dostałem.
To jest ten lodowy? Ej, on, ale on zajebiś-, za-, zarąbiście wygląda.
Trzy biliony. Trzy biliony ma. Mówisz, że super?
To jest, i to jest najlepszy, tak?
Nie, no to jest trzeci dopiero. <laughs>
Ale twój najlepszy, który wypadł.
Tak, no z tego, tego jajka. Dobra, kolejne jajko, kolejne, kolejne, kolejne i...
Skąd masz tyle coinów? Co jest?
No kurczę. Dobra, i ostatni, ostatni, proszę, coś fajnego, coś fajnego, coś fajnego.
<laughs> Trzymam kciuki.
Golden!
Co? Który to jest?
osiem bilionów!
Ej, dobry.
osiem bilionów. No, trzeba będzie chyba dalej to dropić i zdobywać, więc no, widzowie. Ja dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie do y, Doskiego, Boskiego <laughs> i do S K K F a, będą do nich linki w opisie.
Ja też. <laughs> No, tak właśnie na mnie mówią w szkole.
Tak, więc na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.